Każdego roku na Islandii przypada taki okres, w którym nowi mieszkańcy mogą ponarzekać na bezsenność. Zaś ci, którzy już są zmęczeni przesileniem zimowym, cieszą się nadaremnie permanentną światłością. I mowa tutaj o polarnych dniach. Polarne dni na Islandii istnieją i trwają od połowy maja do połowy sierpnia, czyli bardzo długo. Moim zdaniem jest to super okres, w który napawa optymizmem i można naprawdę go aktywnie spędzić. Na mnie to działa tak, że po prostu jestem mniej senny. Jest cały czas jasno. Radzę sobie w taki sposób, że po prostu śpię z klapkami na oczach. Z taką opaską na oczy. Jak tu przyleciałem, również miałem problemy ze snem. Ale z czasem po prostu przestało mi to przeszkadzać. Kiedy mam wolny dzień, to naprawdę bez znaczenia, kiedy wstanę i kiedy pójdę spać. Jasno jest cały czas, przez 24 godziny, szczególnie w tym okresie. Teraz właśnie jest przesilenie letnie i w tym roku wypada 24 czerwca. Tak mi się przynajmniej wydaje. Słońce zachodzi tuż przed północą, a wschodzi już o 3 godzinie w nocy. Ale to wcale nie oznacza, że jest ciemno przez te 3 godziny. Jest jasno, tyle że nie ma słońca. W sumie wybrałem słaby okres, bo dzisiaj jest straszna szarówka. Ale i tak jest pięknie. <laughs> Uwierzcie, że przez ostatnie 2 tygodnie pogoda na Islandii naprawdę zaskoczyła każdego. Aż wszystkie lodowce pootopniały. Jeśli oczekujesz zmiany pogody na Islandii, to poczekaj 5 minut. Tak mówią Islandczycy. Właśnie się o tym przekonałem, się śmiałem, że to chyba nie działa w okresie letnim. Działa, zaczęło padać i wzmógł się wiatr. Jeszcze tylko napomknę, że lato na Islandii trwa zaledwie 2,5 miesiąca. Trzeba korzystać, póki można.
No faktycznie zdążyło się przyjaśnić przez ten czas. Minęło 20 minut. Jest bardziej słonecznie, choć te chmury mnie niepokoją. Ale ma być tylko przelotny deszcz dzisiaj. Taki 5-minutowy, lubi tutaj taki być. Łubin alaskański. Z pozoru roślina, która wygląda jak kwiat i porasta coraz większy obszar Islandii, jest gatunkiem inwazyjnym. Choć widok wielkich obszarów porośniętych tą rośliną jest niesamowity i może wydawać się estetyczny, to fioletowe cudzysłowie kwiaty są niewiarygodnie silne i wyrastają bardzo szybko, przez co przeszkadzają rodzimym gatunkom wyrastać. Białe noce są spowodowane pochyleniem osi Ziemi w kierunku Słońca w okresie letnim. To samo nachylenie osi Ziemi wraz z Ziemią wokół Słońca powoduje, że powstają pory roku. Im bliżej północnego lub południowego biegunu, tym bardziej drastyczna zmiana jest pomiędzy sezonem letnim a zimowym. Większość ludzi na świecie mieszka daleko od biegunów, więc nie odczuje tak wielkiej różnicy pomiędzy tymi sezonami. Zimą również nie jest zupełnie ciemno. Najkrótsze dni przypadają w grudniu i mają około 4-5 godzin. Na moim kanale znajdziecie film o polarnych nocach również. Warunki są spoko jak na dziś, żeby polatać dronem. Nie stracę drona przez pogodę, nie stracę również drona ze względu na to, że nie jestem w strefie rządowej ani blisko lotniska. A jak widać, na cały Reykjavik przypadają strefy rządowe czy też lotnisko. I jak jestem sobie w tym miejscu, to jestem wręcz na krawędzi. Aktualnie mieszkam w Keflaviku obok największego lotniska na Islandii, czyli główne lotnisko. I najbliżej, jakbym chciał polatać sobie dronem, zazwyczaj jadę do Garduru, który też jest 10 km od miejsca zamieszkania. Ale już niedługo. Przeprowadzam się.
Czar pryska szybko, bo szybko przychodzi zima. Rośliny zaczynają więdnąć, nabierając brązowego koloru. Wtedy wszyscy wyczekują śniegu, który przykryje niechciany obraz.